No hej, dzisiaj startuję ponownie z Piły. W planie jest kilka ciekawych miejsc. Pierwsze z nich to taki zabytkowy most na rzece Piławie, pamiętający jeszcze czasy wojny. Ciekawe takie zagadkowe miejsce. A później to zobaczymy, co się wydarzy. Ten most znajduje się w miejscowości Dobrzyca, a zatem przede mną jedenaście kilometrów do celu. No to ruszamy. Wyjeżdżając z Piły mijamy Zalew Koszycki, oto on. Trzeba przeciąć trasę numer dziesięć, bo ścieżka rowerowa prowadzi przez nią. Jest oznakowanie, sygnalizacja świetlna, więc jest bezpiecznie. A teraz do Dobrzycy taka elegancka szutrówka, bardzo dobrze utwardzona w lesie wzdłuż szosy, ale tej z numerem jedenaście. I oto jestem w Dobrzycy. Do mojego mostku zostały jeszcze jakieś dwa kilometry.
Koncert żab w rzece Piławie. No i oto ten mostek nad rzeką Piławą. Ten most z pewnością pamięta czasy wojny, jak podają źródła internetowe. To tym mostkiem yy, uciekały oddziały niemieckie, gdyż yy, pozostałe główne drogi znajdujące się nieopodal były poblokowane, także tędy właśnie sobie zwiewali. Na tej rzece organizowane są często spływy kajakowe i właśnie tu przy tym mostku to jest takie miejsce, gdzie kajakarze lubią się zatrzymać i odpocząć. Często ich tu widuję. Dzisiaj żadnych jednostek pływających nie widać, pewnie wszyscy grillują. Kieruję się teraz na Starą Łubiankę, taką sympatyczną asfaltówką po remoncie. Po drodze będzie cmentarz ewangelicki, tam nigdy nie byłem. Sprawdzę, co to za miejsce. Chyba na dobrej drodze jestem według mapy, a tu słabo oznakowane jest. To będzie tam. Brr, powiało grozą.
On gdzieś powinien być na skraju tego pola. Jest! Bardzo ciekawe i tajemnicze miejsce. Są dwa y, nagrobki. I jak y, też podają internetowe źródła, tu dużo nie ma o tym, to y, czytamy, że y, tam jest nagrobek młynarza i leśniczego, y, którzy mieszkali w pobliskiej miejscowości Czaplino. Ciekawa sprawa, naprawdę bardzo słabo jest to oznakowane. Tutaj ciężko znaleźć to miejsce, jak się nie, nie, nie wie, gdzie jest. Niemniej warto, bo no jest, jest bardzo zagadkowe. A my zbieramy się pomalutku i lecimy dalej.
Kierując się do Piły miałem do wyboru dwie trasy. Przez Zawadę i Gładyszewo. No Gładyszewo to już jest taka dzielnica Piły. Asfaltem. Albo od razu do Gładyszewa yy, no lasem. Wybrałem tę drugą wersję, będzie może bardziej uciążliwa, ale tu będzie ładniej, świeże powietrze. A droga wygląda tak. <laughs> Gdzie ten las? No najpierw polami jest, nie? trzydziesty pierwszy kilometr mojej przejażdżki rowerowej. Ale zanim do bazy dotrę, to przez lotnisko pilskie sobie przejadę. Byłe wojskowe lotnisko w Pile, obecnie aeroklub i miejsce do driftowania nielegalnego. Dzisiaj driftują na legalu, bo jakiś festyn jest.
No i wycieczka zakończona. czterdzieści kilometrów wyszło. Przejażdżka bardzo udana. Polecam każdemu, kto będzie w Pile. Trzymaj się, cześć.